Lubię chodzić po Bielanach, kiedy jeszcze nikogo nie ma na ulicach. Kiedy wszystko budzi się do życia. Wtedy podziwiam zieleń, a dzielnica powoli ożywa. Zabieram dzieci na plac zabaw i pokazuję im świat. Wspólnie bawimy się, wspólnie też świętujemy. Wspólnie uczymy się tego, jak być odpowiedzialnym. Od 10 lat jestem aktywną mieszkanką i angażuję się w budżet obywatelski. Pomógł już nam w komunikacji, w odpoczynku. Upiększył to, co jest dookoła nas. Pomógł nam zadbać o nasze własne zdrowie, a także zadbał o to, co dookoła nas, czyli o naturę. Lecz to nie koniec. Jeszcze mamy dużo do zrobienia.